To mamy dzisiaj dwudziestego trzeciego stycznia, godzina dwunasta piętnaście. Jesteśmy przed działką naszą w Rosanowie, ulica pierwszego maja trzydzieści trzy i niestety spadały drzewa wyrwane z korzeniami po ostatniej wichurze. Drzewo się oparło o drugie, ale jest do wycięcia. Tu się połamały drzewa. Następne drzewo, które wyrwane zostało z korzeniami, poleciało do sąsiadów, zniszczyło ogrodzenie. Tutaj też jest ogrodzenie uszkodzone. Na siatkę spadało. Podtrzymuje trochę inne drzewo, które trzeba wyciąć. Padło do sąsiadów. Duże, wielkie drzewo, które trzeba będzie wyciąć. Nie ma. I tu jeszcze jedno drzewo się przewróciło. Wyrwało całe z korzeniami, też wpadło do sąsiadów. Zniszczyło siatkę, ogrodzenie. I tu jest całe takie zniszczenie.